Oj, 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 ale zmęczony. Siema, siema. No jestem, hejka, hejka, hej. No wyłączyłem na chwilę dźwięk, bo wchodziłem do domu. No i co? No ale spoko. Ja sobie tutaj dam telefon. Albo wyjdę sobie, tak naprawdę to wyjdę sobie na balkon. No dzisiaj nagrałem bardzo fajny materiał, kochani. Dzisiaj, mam nadzieję, że dzisiaj wbiję bardzo fajny materiał. I oczywiście musicie mi przebaczyć, ale muszę to zrobić. Czyli po prostu wyczyścić obiektyw. Siema Markolini, siema, siema, siema Nesto, siema wszystkim. Jak tam u was? Jak tam u was? Bo u mnie jest bardzo dobrze. Właśnie byłem na wycieczce. No i oczywiście nagrałem pierwszy odcinek daily, które będzie trwało do maja. No i oczywiście muszę wam powiedzieć, że już żaden, totalnie żaden materiał z mojego kanału nie zostanie usunięty, chyba że stwierdzę, że on w jakiś sposób wpływa źle, w sensie mówi źle o mnie, w sensie mówi, wiecie, o co chodzi, wpływa na wiarę. A dzisiaj materiał jest naprawdę bardzo fajny. Dzisiaj na nowym materiale znalazłem nową drogę, którą nie jechałem jeszcze nigdy w życiu. W ogóle totalnie, totalnie przez to miejsce przejeżdżałem miliony razy, a nigdy tej drogi nie widziałem i nie widziałem tego, co tam dalej było, a było naprawdę coś bardzo fajnego. No, daily do maja.
Do 12 maja będzie moje daily, czyli do moich urodzin. Są plany, są plany. Jakieś jeziorko, wypad nad jeziorko czy coś. Są. Mam nadzieję, że się dadzą. I że będą spoko. Ale to wiecie, to bardziej takie podróżnicze, content podróżniczy. Spoko, spoko. Muszę sobie zęby umyć, bo jadłem obiad i... No i wiecie co. <laughs> Spoko, spoko. Ogólnie nie no, ogólnie to te daily podróżnicze będą naprawdę mega fajne, więc po prostu nie będziecie się nudzić totalnie, bo to wszystko będzie świetne, świetne, świetne. A do maja, no to bardzo długo. W sensie no wrzesień, bo już nie liczę sierpnia, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, kwiecień, maj. Ej, ja nie mogę, bardzo długo. <laughs> No to daily będzie trwało bardzo długo, więc łapki, łapki. <laughs> Co jest? Aha. O. Siedzę sobie na balkonie, chilluję. Zaraz idę a tak do domu, wiecie. Idę do domu, wrzucę film na kanał. No i będę sobie oglądał coś na YouTube. Może obejrzę sobie coś na CDA. Może obejrzę swój ulubiony... Nie, nie, nie. Bo ja muszę zmieniać swój ulubiony film. Muszę sobie tam włączyć, obejrzeć, bo... No bo mnie ciągnie do tego filmu, więc chyba sobie obejrzę, kochani. <clears throat> Brakuje wody i zdrowego odżywiania, a nie żadnego piwa. O. <laughs> A tu. Ty, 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 ty. Agataka. W sensie, jeżeli chodzi o donaty, to będą, ale oczywiście nie będzie głupich rzeczy, nie będzie, wiecie, nie będzie live'ów, gdzie będę robił jakieś złe rzeczy.
No to pozdrawiam was, pozdro. O, Kroger, spoko, spoko. No cześć, cześć. Czekajcie. O. Dobra, myślałem, że tego tutaj nie mam, ale mam, więc bardzo dobrze. Bardzo dobra droga. Ogólnie będę w tym tygodniu, myślę, że pojadę do miejscowości, która jest no, ode mnie oddalona tam, no byłem już tam kiedyś, ale chciałem jeszcze raz pojechać i jeszcze raz zrobić tam, wiecie, film, więc po prostu mam nadzieję, że uda mi się, bo nieraz mam tak, że chcę jechać rowerem dalej, a za chwilkę powiem sobie, nie chce mi się i zostanę w domu i no i wiecie, i potem nic nie wychodzi, potem nie ma żadnego dobrego materiału. Jeżeli chodzi o Częstochowę, to na pewno kiedyś jeszcze pojadę. Siema Weto, siema. No dzisiaj będziecie mieli vloga około chyba 15 minut trwa. Więc spoko. Więc nawet taki dłuższy ten dzisiejszy vlog będzie, czyli po prostu daily. Takie daily podróżnicze. Daily podróżnicze. Spoko. Ojej. Zaciąłem się tutaj trochę, widzicie? Jak się pozacinałem. Oj, oj, oj. Ale dzisiaj fajnie jest. Taki chill out. Odpoczywam sobie. No, tu mam. Ajajaj. Czy długi będzie live? Nie wiem, czy będzie długi. Pewnie za chwilę kończę, bo muszę wrzucić film i no i chcę sobie coś obejrzeć. Mieć dzisiaj, wiecie, taki czas chyba tylko dla mnie, no nie?
Odpocząć, odzyskiwać siły. No. Pozdro, pozdro, też się trzymaj. Trzymaj się Pana Boga. Długiego? Nie wiem, kiedy taki długi live będzie u mnie na kanale, nie wiem. Weto, no to co się dzieje, no co się dzieje, no. Dużo się dzieje, dużo złego się dzieje, dużo czegoś, co nie ma sensu tak naprawdę. No bo wojna i wojna, atakowanie bliźniego, zabijanie bliźniego, to nie ma sensu. To nie jest, to wiecie, ta religia, która tak czyni, nie jest prawdziwą religią, nie jest religią taką, która jest taką prawdziwą. Jest to na pewno fałszywa i jest to fałszywa, w ogóle to nie religia, tylko to się nazywa terroryzm. To jest terror, a nie religia. Więc będzie Team US. <clears throat> Siema, jestem już, jestem, wróciłem. I żeby jeszcze z wami pogadać, kochani, no i też nie okłamuję, że chciałbym naprawdę w tym daily, chociaż nie mam tak dużo odwagi, ale chciałbym albo w tym daily do maja, albo za rok wakacje pojechać w góry, no bo mówiłem o tym już, no mówię o tym już przez kilka miesięcy, nie wiem, chyba, no nie wiem ile mówię o tym, ale chciałbym naprawdę chyba pojechać gdzieś w jakieś Tatry czy coś i po prostu, wiecie, ponagrywać mega, mega przepiękne widoczki, mega piękne miejsca. Też w ogóle mi się marzy Norwegia, no ale nie jestem bogaty, więc... A na przykład w polskie góry można szybko się dostać. Sam. Bo ja swój kanał prowadzę sam, no nie? Na moim kanale. Ja kanał prowadzę sam, sam podróżuję, wiecie. Sam będę podróżował, sam będę, wiecie, wszystko, więc spoko. Więc gites, gites, gites. No, marzą się Tatry. W ogóle mi się marzy, wiecie, takie podróżowanie albo na pieszo, albo na stopa. Wziąć plecak duży, wiecie, jakiś namiot itp. Czyli tak, wiecie, no tak jak w Stanach podróżują. Bierzesz namiot, idziesz na pieszo albo na stopa i lecisz. I lecisz z tym. I podróżujesz. Więc to też jest spoko. Spoko opcja. Tylko muszę mieć odwagę, żeby gdzieś, wiecie, ruszyć na stopa czy coś, bo w tej chwili na przykład mi tak brakuje odwagi, no ja, że teraz to tak wam powiem, że mi brakuje totalnie odwagi do podróżowania. Kiedyś pamiętam, jak pojechałem do Częstochowy i właśnie z Częstochowy szedłem w stronę Krakowa. Mega fajnie było. Mega fajnie. W ogóle to totalny sztos, no nie? Totalny sztos, jak się tak podróżuje na stopa. I pamiętam w ogóle takiego pana, który mnie podwoził na stopa i opowiadał mi, jak kiedyś w 80. czy 90., nie pamiętam jak to mówił, ale że były takie, wiecie, przy drogach bary mleczne i on też podróżował na stopa ze swoim kolegą. No i właśnie tam zatrzymywali się do takich barów mlecznych. No i mówił, że totalnie sztos, nie?
Takie przydrożne bary, no nie? Przydrożne, nie mleczne, tylko takie bary, nie wiem, jak to było. <laughs> Takie przydrożne, no nie? No i co? No i było fajnie. Zobaczycie, będę miał jeszcze tyle sił, jeszcze tyle odwagi, że będę podróżował na stopa, że będę podróżował na pieszo gdzieś do innych miast i to będzie leciało bardzo super, bardzo mega i myślę, że nawet wtedy mój kanał będzie jeszcze ciekawszy i jeszcze lepszy. Bazylikę Świętego Piotra oczywiście, że tak, oczywiście, że chciałbym odwiedzić. Siema Comment Channel, siema, pozdro. Pozdro, pozdro. Elo, elo. Siema Hawran. W ogóle ja nie mogę, jeżeli chodzi o Włochy, to Wenecja. Wenecja, ja. Wenecja jeszcze. Mega, super. No i moim takim celem to Stany Zjednoczone oczywiście, no ja taki cel podróżnika, o. Mój cel podróżniczy to Stany Zjednoczone, jak można to tak powiedzieć. Ze względów historycznych to ci powiem, że naprawdę masz super ambicje, bo to jest spoko opcja.
A no spoko, spoko. Co mnie trzyma? Trzyma mnie brak środków, brak pieniędzy na bilet. Jakbym miał tyle kasy, powiedzmy, bym sobie zrobił system S, bym miał tyle kasy, to no to bym sobie nawet w tym roku, no ja pojechał, no ale niestety nie ma. Ale jak będzie dobrze, to może po prostu jak się będę modlił, <laughs> będę chodził do kościoła, do spowiedzi świętej, czytał Słowo Boże, no to może Pan Bóg mi pozwoli, Pan Bóg mi, wiecie, pomoże. Pomoże w końcu odwiedzić Stany Zjednoczone. Że <laughs> cel na streamie. W sensie, wiesz co, tak jak mówię, ja nie robię nic, co... Ja już nigdy nic nie zrobię, coś, co by źle wpływało na moją wiarę. No ja dzisiaj byłem około 10. To, że jestem młody, to nie oznacza, że muszę grzeszyć. I wmawiać sobie, że skoro jestem młody, to mogę robić głupoty. No nie, to nie tak działa. To nie tak działa. A poza tym można bawić się bez alkoholu i bez głupot. Można się bawić bez głupot, bez alkoholu, można bawić się w bardzo dobry, spoko sposób. Warto poświęcić życie dla Jezusa, który żyje, który króluje, który jest Bogiem, który jest Panem i jest naszym jedynym Zbawicielem. Właśnie dla Boga warto poświęcić wszystko. Bo bez Niego nic nie ma. Bez Niego ślepa kiszka.
Ale by było fajnie, no nie? Nyjo w Stanach Zjednoczonych, czyli Seba w Stanach Zjednoczonych. To byłoby kozackie. Dobra, kochani, kończę już tego live'a, muszę iść wrzucić najnowszy, pierwszy odcinek daily i to daily będzie trwało do maja, muszę wrzucić ten odcinek, odpocząć, obejrzeć sobie coś, wyluzować itp., więc życzę wam tak naprawdę wiary w Boga, Bożego błogosławieństwa i oczywiście tego, żebyście żyli z Panem Bogiem, żebyście nie robili głupot, żebyście po prostu odcinali się od ciemności i żyli w światłości. Wasz ulubiony podróżnik. Siema.